Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz, za ten czas tych rekolekcji, za ten czas, w którym Ty będziesz przychodził do naszych serc. Maryjo, prosimy Cię, pozwól nam odkryć Twoją miłość i schowaj nas w swoim sercu. Przytul nas do swojego serca. Święty Józefie, prosimy Cię, opiekuj się nami, pozwól nam odkryć Twoją obecność w naszym życiu i też przytul nas do swojego serca. Panie Jezu, daj nam odkryć to, że Ty jesteś z nami, że Ty jesteś przy nas, że nas prowadzisz, że do nas mówisz, że nigdy nas nie zostawiasz. I przytul nas, Panie Jezu, do swojego serca. Dziś chcemy powiedzieć sobie o tym, skąd my w ogóle wiemy, że Bóg się nami opiekuje, że Bóg z nami jest i że się o nas troszczy.
No cześć, to Gienek. Dzisiaj też będziemy sobie mówić o Ewangelii. No bo właściwie przez cały czas będziemy sobie mówić o Ewangelii. Dzisiaj, 30 listopada, jest święto świętego Andrzeja. No i Ewangelia jest taka o tym, jak Pan Jezus sobie chodził koło Jeziora Galilejskiego i zobaczył dwóch braci. Symona, którego potem nazywali Piotrem, i Andrzeja. I oni łowili ryby. No i Pan Jezus do nich mówi tak: pójdźcie za mną, a będziecie rybakami ludzi. I oni zostawili wszystko i poszli za Panem Jezusem. A potem jeszcze spotkał dwóch innych, Jakuba i Jana, i też powiedział: chodźcie za mną. A oni zostawili wszystko i poszli za Panem Jezusem. No właśnie, to bardzo ważna jest ta Ewangelia, bo mówi o tym, jak Pan Jezus bardzo nas kocha i zawsze chce, żebyśmy byli z Nim. I nas woła do różnych rzeczy. Na przykład po pierwsze do tego woła nas, żebyśmy byli z Nim, czyli żebyśmy byli chrześcijanami. A potem woła nas do tego na przykład, żeby ktoś był księdzem, albo zakonnicą, albo zakonnikiem, albo mężem, albo żoną. No właśnie, Pan Jezus daje nam różne powołania. I bardzo ważne jest, żeby się modlić o to, żebyśmy potrafili odkryć, jakie jest nasze powołanie. No na razie, cześć.
Witajcie, kochane dzieci. Przez ten nawet dzień się za wami stęskniłem. Witajcie. Mamy drugi dzień Adwentu i cały czas będziemy jeszcze rozważamy to, że Pan Bóg jest naszym Ojcem, że Pan Bóg jest naszym tatą. Wczoraj był pierwszy wierszyk. Wczoraj wam powiedziałem, że wiemy o tym, że Pan Bóg jest naszym tatą, ponieważ daje nam życie. Ale nie tylko stąd wiemy. Otóż wiemy też, kochani, od kogo? Od naszego Pana kochanego Jezusa, od naszego Pana Jezusa. Pan Jezus przyszedł na ziemię. Wiecie po co? Po co Pan Jezus przyszedł na ziemię? Bo my w tym Adwencie to właśnie rozważamy, że Pan Jezus przyszedł na ziemię. On właśnie po to przyszedł na ziemię, żeby każdy człowiek na ziemi, bez względu na to, ile ma lat, zrozumiał, że Pan Bóg jest naszym Ojcem, że to jest nasz tatuś. Po to Pan Jezus przyszedł. I dlatego Pan Jezus takie słowa powiedział, że kto mnie widzi, widzi Ojca. To znaczy, że Pan Jezus tak bardzo kochał, był taki dobry dla wszystkich, uzdrawiał, pocieszał, przytulał, brał dzieci, opowiadał im różne historie. Mamy w Ewangelii sytuację, gdzie Pan Jezus właśnie bierze dziecko, przytula. Jak ktoś patrzył na Pana Jezusa, to właśnie widział, jak dobry jest Pan Bóg, że Pan Bóg jest naszym Ojcem. I powiem wam, dzieci, taką historię, bo wiecie już o tym, nie? Że jestem też tatusiem, mam córeczkę Marysię, wczoraj ją widzieliście. I powiem wam taką historię, która mi sprawiła, to była jedna z największych radości mojego życia. I ona dzisiaj nam pewną bardzo ważną rzecz ma do przekazania. Otóż, kiedy moja córeczka się urodziła, najpierw wiecie, jak jest malutkie dzieciątko, to ono prawie, prawie nic nie robi, trzeba wszystko właśnie się nim opiekować, wszystko przy nim robić, ale powoli zaczyna jakieś dźwięki wydawać i tak dalej. I pewnego dnia moja córeczka Marysia powiedziała pierwszy raz: tata. Jaka to była dla mnie, kochani, radość. Powiem wam jeszcze, że powiedziała najpierw tata, a później mama. Ale to tak na marginesie. W każdym razie, jak powiedziała tata, to była dla mnie tak wielka radość i zrozumiałem przez to jedną bardzo ważną rzecz, że Pan Bóg, który jest naszym tatą, bardzo kocha i uwielbia. I to jest dla Niego bardzo ważne, żeby od swoich dzieci słyszał te właśnie jedno słowo tata. Zobaczcie, kochani, jak Pan Jezus przyszedł na ziemię, nauczył nas jednej modlitwy, takiej najważniejszej modlitwy. Kto wie, co to za modlitwa?
A właśnie, Ojcze Nasz. Zapewne już ją potraficie odmawiać, a jak jeszcze nie, to się niedługo nauczycie. I pierwsze słowo tej modlitwy to Ojcze, czyli tatusiu, właśnie. Pan Jezus często się tak modlił. I dlatego jest bardzo ważne, żebyśmy tak też się zwracali do Pana Boga. Zobaczcie, każdy na ziemi, każdy, to jest dziecko Pana Boga. I zobaczcie, jak bardzo musi być smutne dla Pana Boga, jeżeli wiele z tych dzieci jeszcze nigdy do Niego nie powiedziało mój tato. A może mają nawet już kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt lat. Gdybym ja nie usłyszał od mojej córeczki ani razu tatusiu, to chyba serce by mi pękło. Dlatego dzisiaj chcemy obiecać Panu Bogu, że będziemy mówić do Niego tatusiu i chcemy Go pocieszyć za te wszystkie dzieci, które jeszcze nie odkryły tego, że On jest ich tatą. Dlatego Pan Rymowanka ma dla Was wierszyk. Gotowe? Więc uwaga! Bardzo Cię kocham, Panie Boże, i dziękuję Ci za to, że chciałeś być moim tatą. Wiele osób nie wie, że ma takiego dobrego ojca w niebie. Wiem, że to Cię smuci i dlatego chcę pocieszyć Ciebie. Chcę codziennie pamiętać o Tobie, że jestem Twoim dzieckiem. Chcę powtarzać to sobie. Modlitwę Ojcze Nasz chcę odmawiać sumiennie i mówić do Ciebie, tatusiu. Chcę od dziś codziennie. Amen. Dziękuję, dzieciaczki, za dzisiaj i zapraszam jutro. Jutro jeszcze jeden dzień poświęcimy tej bardzo ważnej prawdzie, że Pan Bóg jest naszym tatą. Do zobaczenia. Bye, bye, pa, pa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witamy Was w poniedziałek drugiego dnia Adwentu i dzisiaj chcieliśmy Was zaprosić do znów naszych działań i naszych pomysłów. I zaczynamy od Ewangelii dzisiejszej. Dzisiaj w Ewangelii spotykamy Jezusa. Jezus spotyka swoich uczniów. I tak sobie pomyśleliśmy, że skoro Jezus spotyka swoich uczniów i Jezus dla nas jest drogą do Ojca i poprzez Jezusa możemy poznać Ojca, to musimy znaleźć jakiś sposób, żeby tego Ojca dobrze zobaczyć. I ciocia Marta coś wymyśliła, jak my tego Ojca możemy dobrze zobaczyć dzięki Jezusowi.
Możemy go zobaczyć, słuchajcie, uwaga. Dzięki takiej oto lunecie, spójrzcie, spójrzcie, gdzie patrzę, widzę Jezusa. Gdzie widzę Jezusa, tam widzę Ojca. Aha, spójrz, naprawdę widać, jak przybliżysz dobrze.
Popatrzę, popatrzę, czy ja widzę.
Niesamowite.
O, widzę Jezusa faktycznie.
Można tam ostrość, tak, tak, widzicie?
Aha.
Widać Jezusa, bo widać krzyż. Moi drodzy, pokażę Wam, jak zrobić taką lunetę.
Tak, można regulować ostrość.
Będziecie mogli naprawdę zawsze widzieć wszystko to, co potrzebne jest w Waszym życiu. Potrzebujemy do tego Znowu rolek, moi drodzy, po prostu rolki są fantastyczne. Dobrze by było mieć gumkę, papier kolorowy, klej i nożyczki. Biegnijcie, poczekamy tutaj na Was. A więc, mając wszystkie teraz materiały, przygotowujemy się tak samo jak poprzednio do owinięcia rolek. Myślę, że kolor sobie wybierzemy taki, jaki nam się będzie podobał. Tak, jak mamy różne kolory. Weźmiemy sobie na przykład kolor jasno-niebieski dzisiaj. Ale to tylko Wam pokazuję, bo Wy już dobrze wiecie, jak owinąć taką rolkę. Zobaczcie, tak pamiętacie, że musimy ją wymierzyć i zobaczcie, mamy teraz na przykład taki problem, że ta rolka jest za długa. Papier jest za krótki. Wiemy o tym, że musimy też oszczędzać papier na inne prace. Możemy zrobić sobie tak, że bierzemy rolkę w drugą stronę. Tak, tutaj sobie zaznaczamy i obcinamy, znowuż przyklejamy. Możemy też zrobić tak, moi drodzy, że ten kawałek po prostu zostawiamy. Ja też Wam pokażę, on za chwilę będzie, zobaczcie, zakryty innym jeszcze materiałem. Także pomyślcie, co warto. Ja myślę, że warto oszczędzać materiały plastyczne. Także to naprawdę nam się tak wykorzysta. Czyli owijamy, oklejamy. Ja już tego nie będę teraz pokazywała, bo wiem, że jesteście specjalistami. To samo robimy z drugą rolką. Fajnie, ta, która jest tutaj tym naszym takim zbliżaczem ostrości, żeby ona była innego koloru. Także sobie wybierzcie, żeby to było innego koloru. Ta, która się nakłada, też musicie sprawdzić, że ona musi być trochę większa. Ona będzie innego koloru. I teraz jest najważniejsze pytanie, jak zrobić tutaj ten nasz wizjer. Moi drodzy, ja wymyśliłam, że możemy wziąć coś takiego jak bibułę prasowaną. To nie jest ta taka krepa, którą mieliśmy do wieńca, używaliśmy wczoraj, tylko ona jest taka prasowana. Może być taki problem, że jej nie mamy w domu. No to weźmiemy sobie taki bardzo cienki papier kolorowy, ale cienki, żeby on był w miarę taki, wiecie, nie sztywny, tylko taki, żeby z nami współpracował. I myślę, że dobrze jest, żeby on był ciemny, żeby to był ciemny kolor, bo wtedy, jak mamy tło ciemne, to to, co będziemy tutaj sobie rysować, wybijać, czy zaraz zobaczycie, co się będzie pojawiało, będzie przepuszczało nam jasne światło i to jest ważne. Jak to zrobić? Bo ja mam taki pomysł, zobaczcie, że zrobiłam sobie tutaj krzyż, zrobiłam sobie znak nasz chrześcijański, bo to jest symbol, który kojarzy mi się od razu z Panem Jezusem i patrząc na to widzę Pana Jezusa, a widząc Pana Jezusa widzę Boga Ojca. Jak to zrobić, wujku? Pomożesz mi?
Pokażemy.
Na tym?
Tak sobie pomyślałem tylko, tak jak ciocia mówiła, wiecie,
Zobaczcie, owijamy to i
że jeżeli faktycznie nie macie takich papierów, to może dobrze by było też skorzystać, nie wiem, z papieru śniadaniowego, jakoś go pokolorować potem.
nie... Tak jest. Papież nie.
Ja robię takie dziurki.
Pokaż tutaj dzieciom.
Tak, takie dziurki można robić. Zobaczcie. Tylko trzeba oczywiście ostrożnie te dziurki robić, żeby to się nam mogło udać.
Można też zrobić sobie kształt serca, można sobie wydrukować tym jakimś tam drucikiem, czy nie wiem, co tam macie ostrego, jakąś bardzo ostrą kredkę albo jakiś szpikulec od zabawek.
Na przykład.
Symbol IHS. Wszystko, co Wam się kojarzy z Jezusem i wszystko, co Wam będzie...
Jeszcze tutaj jedno. Proszę.
Tak, i teraz patrząc, o, ale wujek zrobił piękny krzyż, słuchajcie, patrząc pod słońce naprawdę widzę, naprawdę widzę, to jest niesamowite.
Tak, widać krzyż.
Zachęcamy Was do tej pracy, zachęcamy Was właśnie do takich pięknych lunet, żebyście zawsze patrzyli w dobrym kierunku.
I teraz zapraszamy Was do zabawy, bo może w tej zabawie ta luneta, którą ciocia zrobiła przed chwilą, nam się przyda. Zobaczymy. Kochani, zabawa nazywa się posągi i chodzi o to, żeby próbować siebie naśladować. Będziecie potrzebowali do tej zabawy koca. My mamy chustę. Jak ktoś ma taką chustę, oczywiście może być koc, cokolwiek takiego narzutowego, dużego. Jedna osoba jest przykrywana tą chustą, kocem, czymkolwiek tam chcecie. I ta przykryta osoba już pod kocem musi przyjąć jakąś pozycję ciała, taką, której reszta się nie domyśli. Reszta domowników, którzy biorą udział w tej zabawie. Dobrze, ciocia, puść.
Tam?
I jak jest gotowa i mówi już, to teraz domownicy wszyscy pozostali. To wystarczy jedna osoba, ale jak jest więcej, to oczywiście więcej osób. Próbuje naśladować tą pozycję, którą zrobiliście.
Mi tutaj podpowiada, że ja słyszę głowę i wiem, że tam jest głowa, bo słyszę Twój głos, ale normalnie to nie będziecie wiedzieć, jak się ktoś tam schowa. I ja teraz próbuję tą pozycję pokazać.
Tak.
Myślę, że to jest taka pozycja. Taka.
I teraz tak, ciocia gotowa?
Już.
Dobrze. I jak będziecie wiedzieli, że wszyscy gotowi, to ktoś zdejmuje ten koc, albo może też być tak, że ta osoba, która naśladuje, która udaje posąg, sama sobie zdejmuje, jak nie ma nas więcej, i porównujemy.
Gotowe. O, chyba trochę nie wyszło.
I możecie się bawić bardzo różnie, bo możecie się zamieniać oczywiście różne pozycje ciała pod tym kocem, udawać i patrzeć, na ile potraficie dobrze rozpoznawać, co to jest za kształt. Powodzenia z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.